Kasztan.
Kasztan. O, jaki
Ale śliczny.
Stoj.
piękny.
Co się?
Ale śliczny.
Koniak trzymaj.
Dobra, dobra, czekaj.
Dobrze, zostaw chłopczyka też, żeby miały na dobranoc.
A. Ale wielkie macie te konie takie.
Chcę o konikach ten wiersz nagrać, wiesz, żeby im pokazać.
Piękne.
I nie mogę się z nimi spotkać, więc przez internet im przesyłam takie bajki różne. A dzisiaj chcę bajkę o koniach. Dwa koniki. Były sobie dwa koniki. Jeden grzeczny, drugi dziki. Jeden czarny, drugi biały. Ten ogromny czarny, dziki to był chyba z Ameryki, a ten mały, biały, miły to skądś bliżej, gdzieś spod Piły. I choć całkiem różne były, jak dzień z nocą się różniły, to tak bardzo z całej siły konie te się polubiły. Wcale się nie rozstawały, gdzie szedł duży, tam biegł mały. W stajni razem owies jadły, razem także spać się kładły. Nigdy też się nie kłóciły, zawsze bardzo zgodne były. Bo czas w towarzystwie miłym szybko leci, nie ma siły. 10 lat się przyjaźniły. Kiedyś sobie policzyły, a ich grzywy i ogony nie tak gęste z żadnej strony. Już się nimi nie zachwycą, do warkoczy nie pochwycą. Lecz się konie nie przejmują. Ciągle razem galopują, bo się lubią niebywale, więc się tym nie martwią wcale. I od tego jest przysłowie, co je prawie każdy powie w środku kraju i na stronie. Znają się jak łyse konie.